Dzisiaj zamierzam zrobić wszystko, żeby zostać sprawdzonym na serwerze Paliona. A czy mi się to uda i kto będzie mnie sprawdzał? O tym się przekonacie, oglądając ten film do końca. No dobra, a teraz wejdźmy na zielone m c kropka p l, gdzie gra aktualnie pięćset osób. Ale jeszcze przed wejściem zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, bo bardzo mi na tym zależy. Oraz nie zapomnijcie zostawić komentarzu ze swoim nickiem, bo tak jak ta osoba, będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na moim serwerze craftcube kropka p l. Oraz przypominam o kodzie zniżkowym na minus dziesięć procent na cloudly kropka g g, czyli na moim hostingu serwerów Minecraft. Dobra, ogólnie najmocniejszą rzeczą jest to, że nie wiem, czy po moim filmie, ale ogólnie dodali coś takiego, z tego co słyszałem, jak warp P V P. Strefa P V P, dokładnie tak. I normalnie tu będzie można się bić z innymi graczami na killaurze. Czy ktoś tutaj w ogóle jest? Halo, halo, czy, czy ktoś tu w ogóle biega? Aha, od razu mnie chyba wytepało w ogóle za, za tą strefę. No dobra, ej, aha, czyli to jest po prostu ta sama strefa, tylko po prostu stworzyli warpa. No dobra, zawsze coś, zawsze coś, nie będę narzekał. Myślę, że tutaj na pewno wrócimy. O kurde, tutaj są już ludzie i to mają jakieś dowalone itemy. Jednak wrócimy tu trochę później, ponieważ na początku postanowiłem, że pokopię na X-rayu. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, na spawnie, a ja muszę włączyć moje ukryte cheaty. Moi drodzy, ten plik, który mam właśnie na komputerze w folderze pobrane, jeżeli go włączę, to odpalają mi się cheaty, które będę mógł w bardzo łatwy sposób wyłączyć, no i trochę namieszać, jeśli ktokolwiek będzie mnie sprawdzał. Oj! O Boże, już mi się włączyła killaura, ja pierdzielę, nie, no nie, nie, <laughs> zaraz palią się do mnie, tepnie chomie ban i, i tyle będzie z tego. No dobra, pójdźmy w losowe koordynaty. O kurde, ty już mi tutaj jakieś rzeczy zaznacza, ja pierdzielę. Dobra, czy działa X-ray? Działa X-ray tak, jak powinien działać, bardzo się z tego powodu cieszę. Tam już widzę, że jest jakaś skrzynka, najprawdopodobniej jest spawner. Ej, zmienili kity też! Boże, jakie przedmioty dowalone, dobra, ej, jakie ja tutaj... Dobra, to jest dowalone teraz. Ej, w ogóle wszystkie rzeczy, które tak naprawdę powiedziałem na moim filmie, oni je chyba zmienili. Mega props w ogóle za to. Dobra, bierzemy sobie kit zielone. Mamy całego seta na szczęście. O, proszę sobie odejść ode mnie, panie zombiaku. No i dobra, wydaje mi się, że możemy się w tym momencie wkopać i zacząć szukać diamentów oraz sprawdzić, czy jakikolwiek administrator w ogóle się zajmie mną i czy jest ktokolwiek tutaj aktywny. Dobra, tutaj już mamy pierwsze diamenty. Generalnie problem jest taki, że ja za bardzo na czacie nie widzę ludzi, którzy... Znaczy, no nie widzę, żeby administrator coś pisał, więc nie wiem, czy nawet w ogóle jest jakikolwiek aktywny tutaj administrator. Jeśli nie, no to mam oczywiście plan B, jeśli nie zostaniemy sprawdzeni, nie dostaniemy bana od antycheata. To mam plan taki, żeby samemu siebie zgłosić. Dokładnie tak, na Discordzie. Nie wiem, co z tego, co z tego może być, ale życzcie mi powodzenia i zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. Oraz po tym filmie wbijajcie na CraftCube'a, bo no może być dzisiaj grubo. Dobra, następne diamenty, halo, halo. Nikt jeszcze tutaj nie jest obok mnie. W ogóle nie mają żadnego, tak mi się wydaje, anti-X-raya. Chociaż no chyba, że im po prostu się wyświetla to, że na przykład kopie ktoś diamenty, ale no nie wydaje mi się. Wy- mam wrażenie po prostu, że tutaj będziemy mogli sobie cheatować ile chcemy. No aktualnie następne diamenciki są przed nami i na ten moment mamy już pięćdziesiąt diamentów. Dobra, dobra, ja dzisiaj całe kół kopię, nie? Całe kół diamentów będzie. Nie, no moim zdaniem naprawdę, no ciężko będzie tutaj dostać bana. Postanowiłem zapytać na czacie, czy jest jakiś admin. Jest admin? Dobra, a nie mogę kopać? Musisz wykopać jeszcze? No dobra, to musimy pokopać. Muszę na siebie bardziej zwrócić uwagę, bo ja wiem, że raczej administracja powinna to zauważyć, że jestem na serwerze, jeśli jest, i będą raczej mnie sprawdzać, bo raczej mnie znają i domyślam się, że cheatuję, więc może nam to nawet trochę ułatwić, że jestem właśnie na swoim niku. Dobra, i patrzcie, ile tu jest wokół mnie diamentów, to jest przesada. Tutaj diamenty, tutaj diamenty. Ja to jakąś topkę chyba diamentów powinienem dostać. Zobaczmy, czy jest w ogóle topka wykopanych. Ej, jest! Aha, no i oczywiście mi się nie aktualizuje, nie wiem czemu. Mam zero wykopanych diamentów. Oni mają po dwadzieścia siedem tysięcy wykopanych diaksów, przecież to jest niemożliwe. Dobra, ja, ja nie jestem tutaj jedynym cheaterem z tego, co widzę. Dobra, no i przecież ja kopię tak obvious, ja kopię dosłownie, ja, ja się wykopuję ty, typowo na, dia na diamenty, nie? Ja mam wrażenie, że jakby jakiś admin chciał, to on by już wiedział o tym, że ja mam po prostu cheaty, by się do mnie tepnął. No aktualnie wydaje mi się, że po prostu tutaj nikogo nie ma. Więc zmieniłem konto na Discordzie oraz dołączyłem na Discorda Zielone M C. Dobra, moi drodzy, D C zielone M C kropka P L. Dołączamy tutaj sobie, let's go. Weryfikacja, wiadomo, wszystko. Naciśnij czerwony przycisk zielonym jabłkiem. Dobra, super, zweryfikowałem się. I teraz plan jest taki. Gdzie tu jest centrum pomocy? Mam sprawę, stwórz ticket, dobra. Serwer Minecraft, zgłoszenie. Chcę kogoś zgłosić. Użytkownika. O, twój nick, Frizoluszek, nick osoby, którą chcesz zgłosić, ZenciaK. Data, godzina sytuacji. Dobra, czy to jest ważne? Nie, załóżmy, że, że tak. Załóżmy, że o piętnastej pięćdziesiąt, powód zgłoszenia. Ten gracz ma X-raya i kill aurę. Dobra, zgłaszam, moi drodzy, samego siebie. Ułatwiam pomoc, znaczy ułatwiam całą sprawę w ogóle administratorom, nie? Ciekawe, czy, czy ktoś tutaj się zgłosi. Gdy ja czekałem na odpowiedź administratora, w międzyczasie kopałem diamenty. Dobra, nie ma żadnego problemu, lecimy dalej, moi drodzy. Cały czas będziemy kopać diaksy. Jeśli wykopię ich wystarczająco dużo, to plan jest taki, że po prostu pójść się pobić i zobaczyć, jak działa tutaj kill aura. Chociaż w sumie wydaje mi się, że zaraz w ogóle możemy pójść i tak to ogarnąć. Tylko boję się, że dostanę bana od antycheata. I to mnie najbardziej martwi, bo za X-raya na pewno nie dostanę. <laughs> Nie no, patrzcie to! No ile już diaksów mam? Dwa staki ponad. Nie no, to tak zapierdziela, że masakra, nie? Dobra, zapytajmy na tym czacie, czy jest admin. Teraz może, może trochę czat się wzbudzi, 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 żyć, nie wiem, wiecie, o co chodzi. Obudzić, o! <laughs> Siema ZenciaK, siema ZenciaK. Dobra, widzę, że tutaj są moi widzowie, ale admin żaden nie odpowiada. Postanowiłem tepnąć do siebie kilku graczy, żeby mogli zobaczyć, jak cheatuję. Ej, dobra, przecież, ja, dobra, tepam normalnie ludzi. T P A, gwiazdka. Kurde, nie mogę tak zrobić. Dobra, tepam wszystkich i będę im dosłownie pokazywał, jak ja kopię diamenty. Dobra, jest już jakiś gracz obok mnie, let's go. Potężny Jacobik, T P accept, kropka. Oni i tak nie mogą mnie bić tutaj, więc fajnie. Ej, dobra, jakby ich zrzucić im na ich lawę? No dobra, w sumie bez sensu. Nie, nie, nie będę tego robił, sorry. O, skill Paliona, siema. Dobra, patrzcie to, panowie. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Chodź, chodźcie tutaj. Biegajcie za mną. Dam wam diaksy. <laughs> Dobra, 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 patrzcie to. Normalnie będę im da- wykopywał diamenty im szukał. Dobra, tutaj masz diaksy, więc sobie możesz wykopać. <laughs> Dobra, to jest za mocne. Wszyscy, moi drodzy, piszą tutaj na czacie do mnie. Dobra, tutaj macie następne diaksy, więc możecie sobie je również wykopać. Proszę cię bardzo, panie Palion. Dobra, czy tu są gdzieś jeszcze wokół diamenty? <laughs> Dobra, to tego jeszcze nie było, nie? Jakby to teraz to jeżeli administracja mnie do mnie, do mnie się lepiej mnie nie sprawdzi, to znaczy, że ona nie istnieje, po prostu. Patrzcie to, jak oni za mną idą. Wszyscy za mną biegają. Proszę bardzo, tutaj macie następne diamenty. Proszę, proszę was, proszę was. Weźcie sobie. <laughs> Alex jak chodzi za mną i kopie. Dobra, patrzcie to, tutaj są następne diamenty. Nie wiem, czy on o tym wie, ale proszę cię bardzo, tu masz następne diaksy. Nie, no ja ich nawet nie potrzebuję, no i tak dostanę prawdopodobnie bana, więc chociaż oni sobie coś na tym skorzystają. <laughs> Ile tam ludzi? A cały czas się do mnie jeszcze typają. Og Gościu. No dobra, tepam. Gdzie są jeszcze diaksy? Tam są diaksy. Odsuńcie się ode mnie, bo ja tu wam da- chcę dać diamenty, rozumiecie to? Ej, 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 bo tu lawa, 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 niebezpiecznie się zrobiło. Odsuńcie się, bo kopię wam diaksy. Kurde, nie możecie za mną, nie możecie mi tu przeszkadzać, bo nie dostaniecie diamentów, rozumiesz? Oj, proszę cię bardzo, trzeba było się nie wpierdzielać. Pff, ile tu ludzi jest, Ta, tam są diamenty, chyba już ogarnęli. W sumie ja im mogę je dać, macie tutaj. Macie diaksy, macie diaksy. Dobra, tutaj znowu są, znowu są, znowu są. Proszę cię bardzo, tutaj możecie sobie iść skopać. No halo, nie kopiecie tych diamentów? <laughs> Oczywiście, że kopią. Oczywiście, że kopią, no. O! Dobra, nie wierzę! Administrator klo, kropla sto pięćdziesiąt, czas trwania blokady dwa dni. Dostałem bana. Dostałem bana na zielone M C. A to było naprawdę ciekawe, ponieważ nikt nie odpisał na moje zgłoszenie, więc prawdopodobnie nawet go jeszcze nie zauważyli. Ej, dobra, ogólnie prawda jest teraz taka, że ja dostałem tego bana tylko i wyłącznie dlatego, no bo, no sami widzieliście, co robiłem, no jakby ja już się nie kryłem. Ja się po prostu już nie kryłem. Więc chciałem sprawdzić, jak to będzie miał zwykły gracz. Dobra, zmieniamy konto, moi drodzy. Wchodzę na zielone M C, ponieważ teraz możemy stestować sobie P V P. Sprawdzają Zenciaka, dobra. Ja już jestem, moi drodzy, na innym koncie. Ja pierdzielę, co tu się od odwala w ogóle na tym czacie. Dobra, wszyscy generalnie mnie tak kurde kojarzą i to mi na pewno nie ułatwiło sprawy. Jednak tak jak powiedziałem wcześniej, chciałem stestować P V P na serwerze, a do tego potrzebowałem przedmiotów, więc wszedłem na stronę Zielony M C i zakupiłem najlepszą rangę na serwerze. Moi drodzy, sześćdziesiąt złotych. Miki zero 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 X. To jestem ja, sześćdziesiąt złotych. Moi drodzy, stawcie lajkę, zasubskrybujcie ten kanał, błagam was. Yy, bo właśnie wydaję tutaj pieniądze na serwerze tylko po to, żeby dostać bana zaraz. Lub nie dostać, zobaczymy. Dobra, płatność przeszła. Teraz czekamy tak naprawdę tylko... O, właśnie na rangę zielone, którą właśnie dostałem. Odbieramy, moi drodzy, kit P D W Zenciak. P D... Co piszą na czacie? Ja pierdzielę, ci są też mocni. Oj, kit klucza mamy. Dobra, otwórzmy sobie, mamy, dostaliśmy takie coś i co tutaj jest? No, jakieś spoko przedmioty, zawsze coś, fajnie. Więc poszedłem na War P V P. Dobra, lecimy na strefę. Moi drodzy, kill aura, hitboxy od, oczywiście będziemy odpalać. Cyk. No jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Czy to są w ogóle jacyś ludzie? No właśnie tak jak myślałem, że tutaj nie, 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 nie ma za bardzo nikogo. O! Ej, są! Są normalni ludzie! Dobra, walę ich na killaurze! Let's go! Dobra, on ma low, on ma low, leży! Dobra, tu jest jeszcze ziomeczek. Uwaga, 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 no śmierć będzie. Dobra, leży. Dwóch już, dwa kile już mam. Ale tu itemy z nich nie wylatują. Boże, dlaczego tak to jest zrobione? Nie rozumiem tego. Pozdrowienia do więzienia, Zenciaku. Wszyscy, moi drodzy, <laughs> tutaj piszą cały czas w tym moim banie. Dobra, dwóch ludzi jest. Dobra, walę ich z killaury. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Dobra, uwaga. No już mamy chyba jednego kilka tutaj. Dawaj, Szymon, chodź tu. Szymon leży, zarąbiście. Dobra, tu jest następny ziomeczek, też leży. Na razie bardzo dobrze to idzie. Tu są jeszcze ludzie, dobra. Dobra, szybka, szybka bitka, szybko ich sobie wyjaśnimy. Dobra, leży. Biznesmen jakiś, moi drodzy. Kurde, muszę go walnąć, dobra. Mamy go, mamy go, mamy go, moi drodzy. Będzie, będzie, będzie nasz, będzie nasz. Ja sobie normalnie biję na cheatach tych ludzi wszystkich i... Dobra, leży, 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 dobra.
Ja to zaraz topkę wbijam. Przecież... <laughs> Ale dostał! Ale dostał! Dobra, na, na całym czacie jest tak naprawdę, jeżeli chodzi o zabójstwa, to tylko mój nick. Oj, będzie banik, widzowie. O, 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 idą, idą, idą następni. Witam, witam wszystkich. Dobra, szybko, szybko następne kile sobie wbijemy. Dobra, no zgiń, zgiń już sobie. Ty ukradł mi fraga, ale gość. Dobra, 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 ten dostaje oklep. Oj, stary, no to się źle dla ciebie skończy. Ty już chyba to wiesz, co? Jakieś lagi w ogóle są na tym serwerze. Tak, nie wiem, czy wy to widzicie, ale jakieś są. Nie no, stary, no ty mi nic nie zrobisz. No weź, daj sobie spokój, no stary, ja tutaj normalnie cię rozwalam na cheatach. No chodź, chodź, chodź. Ej, dobra, to jest dobry ziomeczek, który będzie mógł mnie zgłosić. Bo on widzi to, że ja mam cheaty już. Przynajmniej no tak mi się wydaje. Ale tu się ludzi zrobiło. Dobra, Maksiu jakiś. Chodź, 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 Maksiu. Dobra, dostał. Dobra, zjemy sobie złote jabłko. Dobra, do końca go, do końca Maksia, do końca Maksia. Do końca Maksia lecimy. O, ale dostaję, ale dostaję, ale dostaję, ale dostaję. Dobra, on mnie już zgłosił prawdopodobnie. <laughs> Nie no, ja go rozwalam tutaj normalnie. Nie no, szczerze. No na Zenciaku wydaje mi się, żebym dostał bana, nie? No, chodź tutaj. Dobra, no hit znowu, hit. Hit. No ile jeszcze tych hitów? Umrzesz? Umrzesz kiedyś? No, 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 no i, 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 i jeszcze zjadł jabłko, no nie wierzę, serio. Pff. Dobra, no stary, ale to jabłko to ci za dużo nie da. Stary, to jest twój koniec, no. Dobra, na razie, na razie i tak bana jeszcze dostałem. I nikt mnie nie sprawdza. Nie wiem czemu. No, Maksiu, no kiń! Nie, jeszcze mi go do, do, dobiją, nie? Jeszcze mi go dobiją chyba. Patrzcie to, jak go walą. Dobra, <laughs> zabiłem, zabiłem innego. On ma jedno serce. No, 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 no. No i za zabiłem go, dobra, let's go. Dobra, teraz tego szybko. Szybka akcja. Ty, bo ja zginę. Nie no, ja nie wiem, czemu ja nie dostałem jeszcze bana. Nie kumam tego. Ja już dawno powinienem go... Ej, ja nie wiem, czy on też nie odpalił cheatów jakiś. Kurde, albo są takie lagi, że ja nie wiem, o co biega. Aha, zginąłem. Więc postanowiłem wziąć kill off i pójść również kopać na X-rayu. Dobra, ale teraz robię, robię szybką akcję. Mam X-raya. A, nie mogę pisać. Mam X-raya, napiszmy. No i idźmy chwilę pokopać na tym X-rayu, jeżeli po prostu, no admin tutaj cały czas odpisuje, więc fajnie. Ja nie sprawdziłem w ogóle, jak działają takie rzeczy jak na przykład nuker. Pokopmy sobie na nukerze chwilę. <laughs> Czemu nie? Dobra, ten nuker jest trochę la lamerski, tak ogólnie. Jak włączyć X-raya? X. <laughs> Kliknij X. Dobra, moi drodzy, no mamy pierwsze diamenciki na tym koncie. Help up, mam X-ray. Zobaczymy, czy... O kurde, dobra, już myślę, że mnie admin bije, a tutaj zombie. Nic, y, ja się nawet już przyznałem, napisałem im normalnie na czacie, że mam cheaty, więc mają łatwo. Więc tak naprawdę teraz, jeżeli wkopię się tutaj, na te diamenty powinienem już dostać bana. Lub zostać sprawdzonym. Uwaga, uwaga, czy to będzie ban? To jest już koniec mój. Prawdopodobnie jeszcze nie, jeszcze nie. Nie no, widzę, że jednak banują tutaj, więc yy, no tak jak mówię, ja zrobiłem po prostu, o patrzcie, cały czas ten kropę teraz banuję za cheaty, więc jednak muszą chyba mieć jakiegoś anty-X-raya. No ja już sobie wykopałem następny stack, praktycznie, no już mam stack diamentów. I na razie nic, i na razie nic. No nic, chyba nie będzie jednak. O, tu jakaś działka jest, ja nie mogę tych... O dobra, tu są na szczęście. Ukradnę mu z działki. Dobra, mamy następne diaksy. No nie, no już bana raczej nie będzie. W sumie chyba sobie zostawię te konto, w razie co, na następne filmy, więc zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na craftcube kropka g g, napiszcie w komentarzu, co mogę zrobić, żeby mnie sprawdzili tutaj, czy oni to w ogóle sprawdzają, czy nie. No, to tyle, nara.